Siemanko wszystkim, ja jestem Trolleybusiarr i dzisiaj będziemy dalej część druga szukania Adiosa. Dostaliśmy na poprzednim odcinku od niego kordy. Chodźmy. Idziesz? I tak minęliśmy cave. Później musieliśmy płynąć morzem i przejść trochę lądem. Aż w końcu znaleźliśmy wioskę, w której był Adios. Właściwie. Jesteś? O, siema.
Jestem! Siema.
Ja nie mogę, my tutaj płynęliśmy chyba nawet. Tak, byliśmy tu, Adrian. W okolicy.
A.
Okazało się, że zrobiliśmy wielkie kółko. Następnie postanowiliśmy wrócić na miejsce spawna.
Spoko.
Ej, bo zaraz będzie ten, usuwanie itemów. Dobrze płyniecie, no płyńcie tam. Chcieliśmy również odwiedzić Pokiego, ale zapomnieliśmy, że ten już dawno wyszedł z serwera.
Spoko.
Nic sobie jeszcze nie zrobił.
Okej.
A ja bym się jednak tam nie osiedlał jednak. Trochę bliżej Pokiego, nie? Ale nie tam.
Jesteśmy na spawnie, jakby co.
Mhm.
Tu jest spawn, spawn, spawn.
Co? No ja byłem właśnie koło Pokiego i teraz schodzę na dół i widzę już na mapie tej takiej mini ten, ikonkę spawna.
Wróciliśmy na spawna, żeby wszyscy się zebrali z nas, ale wydarzyło się coś złego. Tak, to o ten moment chodzi. Zginąłem i miałem kilkadziesiąt sekund na zebranie moich itemów, ponieważ Clearlag miał je zaraz zbierać. Jednak chwilę później, gdy zebrałem itemy, zabił mnie mały zombiak. Jednak wróciłem po nie. Przed zebraniem itemów przez Clearlag. Dobrze widzowie, no to w tym momencie kończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam i cześć!